Witam wszystkich, nazywam się Ernest Sydor, jestem szamanem. Ten filmik dedykuję dla Moniki. No, zaczynamy. Jest czwarta rano, zostałem wybudzony, żeby wam nagrać tutaj filmik, nie? No nie, nie powiem, żebym był tym uszczęśliwiony, bo dopiero normalnie wstaję o szóstej, nie? Ale już całą noc schodziły tutaj do mnie balony informacyjne, do mojej głowy, żeby ten film da, wam dać. No. Więc palę faję i śmigamy. To będzie ważny film. Nawet bym powiedział bardzo ważny i mało z tego, najważniejszy. Widzisz, wielu z was utknęło w Dolinie Kleszczy. Definicja kleszcz. Co to jest? Kleszcz. Bańka mydlana. To już nie mówię o, o fizycznych kleszczach, tylko o kleszczach energetycznych, nie? No. <clears throat> Bańka mydlana <clears throat> napompowana przez swojego żywiciela. Wiesz, yy, co w tej bańce jest? Ta bańka jest pełna ega, że tak powiem, nie? No i zaraz to mówię, jak to się dzieje, nie? Jak to się dzieje, że tak jest, nie? No jeszcze dymka z wina jednego, bo lepszy przekaz, widzisz, jest, no. Dobra ta gandzia, naprawdę smakuje mi. No dobra, jedziemy dalej. Yy, definicja kleszcza, nie? Energetycznego, nie fizycznego, bo tutaj ja przedstawiam wiedzę od energetyki w górę. No, ale ostatnio tutaj zeszłem do, że tak powiem, chciałem wytłumaczyć, czym ten wymiar materialny jest, nie? No, więc kleszcz energetyczny, co to jest? Jest to bańka mydlana, napompowana, wypełniona ego i, i nigdy nie będzie twoim kolegą. No, to jest ten kleszcz, nie? No. I ludzie duchowi, którzy przychodzą tutaj na tą ziemię, yy, coś naprawić, coś poprawić, yy, bardzo często mają takiego kleszcza koło siebie, nie? Yy, bo widzisz, yy, ludzie duchowi od małego lubią się bawić, nie? I za to są, że tak powiem, strofowani, Yy, wyśmiewani, yy, wiesz, poniżani i wy, wyprostowywani cały czas, wiesz, do, że tak powiem, do poziomu tutaj robota, wiesz, społeczeństwa, bo inność, inność u kleszczy to jest, wiesz, zaraza, nie? Taki kleszcz, on, że tak powiem, on pije twoją krew, nie? I yy, energetyczną krew, nie? Czyli on, wiesz, bazuje cały czas na wyrzutach sumienia, na emocjach i wtedy się włącza, wtedy puszcza swój jad, nie? Wiesz, na tej zasadzie to działa, nie? Żeby podwoić wam, wiesz, podwoić, potroić yy, wszystkie te stany, w które was wpędza, czyli wyrzuty sumienia, nędza, yy, wiesz, yy, brak miłości, yy, groźba odtrącenia, groźba porzucenia, zostawienia, no, no to są, wiesz, taki kleszcz robi wam, że tak powiem, wiesz, tu piekło za życia i w zasadzie nie ma z tego wyjścia, bo wbił się w was, rozumiesz, jak kleszcz. Tak to jest. Pff, może to być małżonek, małżonka, boyfriend, girlfriend, co tam jeszcze? Mama, tato, wiesz, nawet siostra, whatever, nie? Sami musicie wyczuć kleszcza, kto nim jest, wiesz. Jak to zrobić, nie? Wiesz, test na kleszcza, kto kleszczem jest? Musicie zrobić im test, wiesz, bo ludzie duchowi to ludzie dobrzy, nie? Nie chcą się kłócić, wiesz, nie chcą, nie są zadziorni przede wszystkim, wiesz, chcą, żeby było okej, nie? A kleszcz, jak to kleszcz, no powoduje te kłótnie, żeby miał co jeść, nie? Żeby był energetycznie najedzony. Kleszcz może siedzieć, wiesz, pod spódnicą żony na przykład, nie? Jak to było, no, w, w moim przypadku, bo też spędziłem troszeczkę, że tak powiem, swojego życia, yy, wiesz, za kratką, nie? No, byłem w więzieniu, z którego, no, nie miałem wyjścia, nie? W takich samych więzieniach jesteście wy. Ale się uwol- uwolniłem, wiesz, też byłem karmiony wyrzutami sumienia, że ktoś mnie zostawi, jak, jak się nie zmienię, jak, że muszę przestać być sobą i że muszę zachowywać się jak inni. To, to, to się ciągnęło u mnie przez, przez dziesięć lat i widzisz, nie mogłem z tego wyjść, nie? Wiesz, byłem jak, jak yy, kwiat, wiesz, bez wody, nie? Że tak powiem, i bez ziemi.
Dopiero jak wyszedłem z tego, sam nie wyszedłem, no góra mi pomogła, <laughs> byłem, że tak powiem, tak. Także jestem wdzięczny, dziękuję bardzo. Hej, jestem. Yy... I wielu z, wam, z was góra też pomoże, nie? Ale tutaj ważne są intencje. Wiesz, medytacja przede wszystkim. Jeżeli, wiesz, podłączacie się pod moje działania tutaj, podłączacie się pod górę i góra wie, co jest dla was dobre. Wiesz, na przyszłość, nie? Ale tutaj li- liczy się od, odwaga, nie? Wiesz, yy, człowiek... Yy, jeszcze, jeszcze do tego kleszcza wrócę. Czy są... Co to jest ten kleszcz, wiesz? No kleszcz, wiesz, zagnieżdża się w ludziach, którzy mieszkają z ludźmi duchowymi. I w tamtych ludziach jest. I z tamtych ludzi, z poziomu tamtych ludzi działa na was. Rozumiesz? To jest właśnie kleszcz. Czy tamci ludzie są świadomi, że tak jest? Oczywiście, że nie są świadomi tego, że tak jest, bo to nie jest wiedza dla nich, to jest wiedza dla was. Oni są świadomi tego, że, że chcą zniszczyć tego, kto, kto w was jest, czyli światło. Tak działa kleszcz, wiesz. Dlatego tam jest, żeby was tutaj nie mobilizować, przede wszystkim, żeby, żeby was tutaj y, łamać i nigdy nie dojść, nigdy nie dać się, nigdy nie dać się przełamać, no. Y, bo jak prze, przełamiecie swój lęk i uś, uświadomicie sobie, że to już, to już nie jest ta osoba, że to jest kleszcz, wiesz, to wtedy, wiesz, yy, wychodzicie z tej pułapki, nie? Wiesz, stajecie się wolni, ale wyjście z pułapki yy, no nie jest miłe, nie? Wiesz, no i tu o tym też chciałem opowiedzieć parę słów. Jest, jest bardzo zjadliwe, nie? No, tak to jest, wiesz. Kiedy uświadamiasz sobie, że żyje z tobą kleszcz i że jesteś duchowy i że nie masz kurwa co jeść, bo zjada cię kleszcz. Podejmujesz walkę o, o siebie. Widzisz, yy... osoba, której zadedykowałem ten film, podjęła tą walkę, jak wiele innych os- o- osób, nie? No i dlatego też, widzisz, zawsze poznaję ludzi, żeby o nich tak naprawdę nagrać. Daję im przekaz, ale też może nie używam ich, ale ich his- historię, żeby stworzyć dla was film. Co tutaj tak naprawdę się dzieje, wiesz, na tych ziemiach, nie? Wiesz. Ziemiach mówię, bo ziemi jest, jest też, jest, wiesz, są to levele, wiesz, do wyjścia. Jeśli już wychodzicie na level Żeby stanąć do pojedynku z waszym kleszczem, który was wyjada, wyniszcza, muszę, musicie ten pojedynek zrobić, zrealizować, zmaterializować, wiesz, bo jest na was, na was już czas. Jest to czas, wiesz, yy, przebudzenia, jest to czas wyjścia z mas, wiesz, jest to czas wyjścia yy, z pozycji podmiotu, jest to czas wyjścia z, po, z pozycji niewolnika do pozycji buntownika. Bo już czas. Ktoś na was czeka. Jesteście częścią łańcucha. Wiesz, zaczyna się duchowa rzeka, nie? To wszystko zaczyna płynąć, zaczyna się ruszać. Dlatego duchowi ludzie będą masowo wybudzani. Kleszcze będą odpędzane. Bo nadszedł czas, żeby przyjąć święty sakrament. Przyjąć do siebie głos, który da wam wolność. Jako pierwszy da wam zamęt, nie? Bo wiesz, no jest to ciężkie przejście. Bardzo ciężkie dla mnie było. Yy... I nie należy to do łatwych przejść, nie? Także tu ci, ci tam wszyscy ezoterycy, co to wam, wiesz, serduszka wysyłają i tak dalej, nie dotrą do tych przejść. To nie dla nich, nie? Dla nich jest Matrix. Oni tutaj będą tańczyć dalej, nie? Do tego przejścia do, dotrą tylko ludzie twardzi. Tacy, co to się nie pierdolą, wiesz, buntownicy, nie? No i oni to przejdą. Słabi nie przejdą tego przejścia, nie? To nie jest dla nich. Chyba że się wzmocnią, wiesz, działaniami i medytacją. Więc to przejście yy, jest racją, nie? Która yy, racją wspólną, nie? Bo widzisz, po tym przejściu zaczynasz, yy, zaczynają się, wiesz, w zasadzie zaraz już, jak, jak to przejście się zaczyna dziać, góra, wiesz, podsyła ci, że tak powiem, swoich ludzi, nie? Którzy przychodzą ci naprawdę z pomocą, nie? Tylko, wiesz, nie możesz więcej być owcą, nie? Nie możesz iść, kurwa, za stadem, nie? Za głównym nurtem, to nie dla ciebie, stary. Musisz być własnym jogurtem, nie? Swoją własną fabryką, wiesz, yy, żywych or- orszaków, no po prostu bakterii, które nie dopuszczają do ciebie żadnych innych, wiesz, yy, no, paranormalnych, że tak powiem, ceregieli. Jest to jeden głos, który cię prowadzi, nie? Jesteś wyspą samą w sobie, tak jak powiedziałem, własnym jogurtem, który sam w sobie żyje, opiekuje się sam sobą. No ale żeby dojść do tego poziomu, to trzeba zostać sobą, nie? A żeby zostać sobą, to yy, trzeba się usamodzielnić. Nie możesz należeć do nikogo. Jeśli ktoś cię więzi, jeśli ktoś stawia ci warunki, że jeśli nie będziesz sobą, to cię zostawi, to niech wypierdala już teraz. I trzeba mu tak powiedzieć, bo taka jest prawda. Wiesz, przyszedł czas na oficera, stary. Trzeba mieć jaja, nie? Tutaj, wiesz, taki kleszcz, yy, kiedy odejdziesz, dajmy na to, z, ta, z takiego związku, on usuwa się, bo on jest tam dla ciebie, wiesz. Człowiek duchowy musi przejść swoją samotnię, wiesz. Musi, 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 musi zrobić swój ser, nie? Musi po prostu, no musi od, odmłod, odmłodnieć przede wszystkim, wiesz, mentalnie, nie? Musi się usamodzielnić, wiesz, ra- racjonalnie, musi zacząć myśleć, mu-, musi się znaleźć tu, w Matrixie, wiesz. Musi zacząć to wszystko od nowa, wiesz, w momencie, kiedy schodzi duch, boli cię głowa, wydaje ci się, że jesteś pierdolnięty, że już się tutaj nie odnajdziesz, stary, wiesz, że ten świat nie jest dla ciebie, wiesz, a tak, tak naprawdę stajesz się zupełnie normalny. Nie interesuje cię moralność, bo wiesz, że jest to zasłona i iluzoryczna, której tak naprawdę nie ma. Większość rzeczy, większość tematów, osiemdziesiąt sześć procent tematów poruszanych na tej ziemi to iluzja. To gdzieś tam z takiej historyjki powstały, wiesz, wielkie książki, które, które się napędzają razem i w coś takiego się wierzy. Wychodząc poza to, jesteś innym towarem, rozumiesz? Żyjesz tak jakby w swojej własnej wieży, stary. Bo w nic nie wierzysz. Wierzysz, kurwa, w siebie i w nic poza tym. Bo słyszysz swój głos, głos swojego taty, czyli Boga, który w tobie jest. Bo taka jest prawda i każdy to ma. Tylko że należycie do kogoś, a nie do siebie. Kiedy będziecie należeć do siebie, będziecie mieli głos. Tak to działa, wiesz. Dla-, dlatego yy, człowiek duchowy to człowiek odważny, to wojownik, nie? On yy, się nie boi gadać, wiesz. Dla niego nie ma czegoś takiego jak wstyd, wiesz. Jest sobą i obnosi się z tym.
A co ma robić? Żyje, jest tu i teraz. Przyjmuje tą chwilę. Wypełnia chwilę swoim własnym dymem, żeby przekazać wam pewną informację, że błędnie myślicie, że powinniście wrócić do korzeni. Ktokolwiek żyje, ktokolwiek ma wizję, powinien się usamodzielnić i wykorzystać swój potencjał. Do, yy, definicja, potencjał, co to jest? Poczekajcie, przyniosę jeszcze troszeczkę gandzi. Coś tam jeszcze jest, nie? Ten, kto jest zainteresowany, to dajcie mi sekundkę, nie? Jest. Co to jest potencjał? Przepraszam. Potencjał. Stan energetyczny. Sorki. Jest to otwarcie, otwarcie się, otwarcie rury w zasadzie. Wiesz, otwarcie takiego jak, wiesz, na kominach czasami jest taki, wiesz, taki kurczę daszek, żeby deszcz nie padał do kominów, nie? No, no to, to wiesz, wiesz, wyobraźcie sobie, że, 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 że ten daszek można otworzyć, nie? No, to, to jest otworzenie takiego daszku. <clears throat> Jest to, to jest, to jest właśnie potencjał, nie? I, i to, co jest tam, wiesz, nagromadzone w tej rurze energetycznej, która powiedzmy sobie mieści się w ten sposób, wiesz, przechodzi przez was, nie? I, i tam coś jest, wiesz, nagromadzone, wiesz, można sobie też to porównać do takiej neonówki, nie? Wiesz, jak to kiedyś były, wiesz, lampy neonowe, wiesz, tam chyba młodzi ludzie tego nie pamiętają, takie, wiesz, podłużne, nie? No. I, i tam coś jest nagromadzone, nie? I, i jak jesteś z, z kimś, kto ma kleszcza, kto cię, kto cię niewoli, to nigdy, nigdy nie będzie to wypuszczone, nigdy nie będzie to uwolnione, jest to zamknięte, nie? Wiesz, bo, bo tutaj, wiesz, tutaj na głowie, a potem tu otwierają się kanały, nie? Więc każdy, kto, kto duchowo się, się budzi, kto przede wszystkim przestaje być mały, uruchamia w sobie te kanały, tu i tu. Wiesz, to, to nazywacie y, trzecim okiem, nie? No dobra, może tak być. Ja nazywam to potokiem, nie? Bo jest to potok in, in, informacji, wiesz, podłączacie się niewidzialną rurą Wiesz, do niewidzialnej stacji, nie? No, na tej zasadzie, tylko wy ją widzicie w swojej wyobraźni i nikt więcej. I tak to działa, wiesz. Taki człowiek nie jest pacjentem szpitala psychiatrycznego, chociaż pewnie większość ludzi by mnie tam wysłała. No dobra, okej, nie? Ale taki człowiek to potencjał, rozumiesz? On ma informacje, wiesz, ma, może mieć informacje na każdy temat, ale na temat dobry, a nie na temat zły, wiesz. Na temat, który może tu pomóc, a nie który może tu zaszkodzić, wiesz, ale to już są inne historie, nie? Tu będziemy dalej wchodzić, bomby atomowe, kto dał tą wiedzę i tak dalej, i tak dalej. To nie jest na ten, że tak powiem, wiesz, filmik, bo tu gadamy o czymś innym, żeby stać się w końcu inni, nie? Więc już zaraz będziemy kończyć. Więc kiedy wyzwolicie się od tych swoich ciemiężycieli, którzy was od dłuższego czy długiego czasu ciemiężą i kleszcze umiejscowione w nich was męczą wyrzutami sumienia i ogólną klęską, staniecie się wolną jednostką duchową. Będziecie mieli swoją własną rurę, yy, nieodbytową, yy, tylko wydechową wtedy, nie? Bo już nie będziecie tak, wiesz, tylu, wiesz, pokarmów spożywać, nie? I będziecie mieli też rurę tutaj, wiesz, podłączoną, nie? W ten sposób i uruchomi się wam też tutaj pewien kanał, dzięki któremu w przyszłości będziecie się kontaktować z waszą przyszłą żoną, że tak powiem, bo yy, wiesz, ten kanał jest do, wiesz, do ściągania informacji, że tak powiem, dla przekazów, a ten kanał jest tutaj do przyciągania, wiesz, podobnych sobie jednostek, nie? Wiesz, na tej planecie. Tak został człowiek, człowiek duchowy stworzony, że kiedy schodzi, kiedy wchodzi w niego duch, co jest naturalną, zawsze było, naturalną częścią życia, dopiero później się porobiło. To jest etap życia. Zawsze tak było. Utknęliście w tym systemie, który was kurwa zabija. Więc kiedy schodzi duch tutaj do ciała materialnego, wszystko się rozwija. I zaraz zaczynają napływać ludzie, spotykasz ludzie, ludzi, bo ciągną do ciebie, rozumiesz? Ciągną do ciebie po wiedzę i po D N A. Bo kiedy tacy ludzie się spotykają, każdy z nich coś ma. Mają duchowe D N A, wymieniają się, stają się silniejsi. Czekaj, pokażę jeszcze jedną rzecz. Popatrz się, czekaj.
Ja tu nagrywam ze swojej kuchni, tutaj się posługuję, wiesz, rekwizytami takimi, wiesz, do gotowania, nie? Bardziej, no, wiesz, takimi do użytku codziennego. Popatrz się, na razie jestem ja, nie? I jest ze mną jeszcze Kamila, nie? Tutaj pozdrowienia dla niej. No, tu jesteśmy, tak? No, łatwo złamiesz takie coś, nie? Widzisz, złamane, nie? Wykorzystam to, to nie jest waste, to, wiesz, będzie wykorzystane do czegoś spokojnie, o. Zaraz to wykorzystam do swojej fajki, żeby sobie, wiesz, podłubać, okej, jest dobrze. Lepiej się będzie palić. A kiedy będzie tych ludzi duchowych tyle, no nie przełamiesz tego, stary. Nie ma takiej kurwa szansy, nie? Popatrz się. Chcę złamać? U- ugryzenie? Nie da się. Naprawdę nie. No, także tym aspektem kończę. U- uwalniajcie się przede wszystkim, rozwijajcie, nie? No i... No i chyba skończę. Na razie, hej, cześć.